Tadziu, a ty chcesz, żeby oni...
Egzamin był dosyć ciężki, ale napisałam to, co wiedziałam, a resztę niestety musiałam strzelać. <laughs>
Jak było?
No, nie było najgorzej. Największą trudność sprawiło mi szczególnie słuchanie i później to przeniesienie na dopasowanie odpowiednich obrazków do tekstu, który był nagrany i puszczony w radio.
Zdawałyście język niemiecki, większość zdaje angielski. Z niemieckim jest jakiś kłopot?
Mi się podobał.
Mamy bardzo dobrą nauczycielkę od języka niemieckiego, która nas dobrze przygotowała do tego egzaminu. No i chyba jesteśmy zadowolone z tego, jak napisałyśmy.
W dzisiejszym dniu uczniowie są bardzo zadowoleni. Gorzej było z wczorajszym, a więc z częścią matematyczno-przyrodniczą, z części humanistycznej też byli zadowoleni.
Ile u pani było gimnazjalistów?
W tym roku w 11 klasach 288.